Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy w Brawl Starsie, jest z nami Dominik. Dobra, więc zaczynamy sobie. I w ogóle fajnie, bo ma taką śmieszną nazwę. Możecie teraz sobie zatrzymać. Tutaj jest inny Dominik, ale to nieważne. No Dominik, dawaj. Możemy sobie wejść na jego profil. Ma Miko. No i gramy Miko, no. Wczoraj był odcinek. Było obiecane, no to jest obiecane. No i tyle. Więc dobra, no. Czekajcie widzowie, bo ja muszę mu coś chyba napisać w drużynie. Da się jakoś wybrać inaczej? Też. Dawaj! Nie no widzowie, no bo naprawdę tak nie będzie. Ja wysyłam byle co. Dawajcie. Dawaj! Będzie za chwilę wywalę. Nie no widzowie, jak on będzie tak robił, to naprawdę. Nie no, to ja odłączę, czekajcie, ja na chwilę, za chwilę się widzimy. Dobra widzowie, musimy chyba jakoś, nie no, to będzie chyba taki króciutki odcineczek. Dobra widzowie, chyba musimy kończyć, bo Dominik coś się nie godzi. Pa pa!